Witam wszystkich ponownie w Blackguards, z tej strony Czaberda. Jak przystało na akt piąty, prawdopodobnie zbliżamy się już do zakończenia naszej wspólnej przygody w Blackguards. I z tego, co mi się kojarzy, to czeka mnie jakieś 13 prób. Co jak była jakaś, w którymś z intro była mowa o 13 próbach w Wiecznym Mieście, znaczy w Dolinie Wieczności. No i właśnie wchodzimy do niej, więc żeby nie... Aha, nie mogę spać w ogóle. Muszę tak wejść z poranionymi moimi tankami. No niestety bez many, do cholery. I w ogóle dupa. No nic, wchodzimy. <clears throat> Uhu, Wieczna Dolina. Co tu będzie się działo? I dlaczego nikt nic nie ma dźwięków? Jesteśmy na miejscu. To ja będę robił za voice acting, okej. Okej. No niewiele się dowiedzieliśmy z tego intra. I mogę odpocząć w końcu. Co chyba... Mam jedną rację żywnościową. Ostateczna próba. Do cholery jasnej. Tak, szybki save. Wyspać się. Bo podejrzewam, że będzie niezła masakra. Obciążenie znośne. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na pewno nie jest to 13 prób. Ale to nic. Jaszczur. O, Holender, no to wbijamy do jaszczura.
Are the mortals here to pray?
No, nie bardzo, nie.
No, we aren't.
Then what leads them to Skaz?
Okej. To ty, co ty tu robisz?
What are you doing here?
We are destroying the last images of the gods.
O ty draniu. Takie bezbożnictwo tutaj uprawiacie, Aurelia.
Did anyone come past here before us? A black-haired woman.
Yes, the servants of the great Kilfar have received her.
O kurczę.
She followed them into the Temple of the One.
No, zdecydowanie chyba zdradziła nas. Cholera, szkoda, miałem nadzieję, że zostanie w drużynie.
The temple? The pyramid the smoke is coming from.
Yes, but those who wish to enter the sanctuary must pass the 13 tests.
No właśnie, tychże 13 prób.
And as I see, you have not been tested yet.
No nie. Kim jesteś w takim razie?
Are you? I was the keeper of the Spring of Zar, but no longer. The great Kilfar opened my eyes.
Okej. Nie wiadomo, czym jest źródło Zach, czy i kim jest wielki Chlfar. Co nam... O, szukam nauczyciela. Stop, stop, stop.
We're looking for a teacher.
Czego możesz nas nauczyć, kolego? O, percepcja.
Tak, zdecydowanie sobie pójdę w percepcję na maksa. Mam plus 2 do wszystkich ataków na odległość. Zostaję z 263 punktami. Szkoda, że wcześniej w to nie polazłem. Poszedłem w jakieś kontrolę ciała i siłę woli. No nic, ale przetrwałem. Więc nie było może to aż tak potrzebne i konieczne. W każdym razie dalej, tak, chcę zatwierdzić zmiany. Przetrwanie. O, przetrwanie byłoby sympatyczne, ponieważ będziemy na terenach dzikich i przydałoby się mieć te bonusy, więc może być w cholera się pokusić o to. A, niech będzie nauka. Tak, plus 1 do szybkości. Plus ceny <laughs> żywności. No cholery jasnej. No nic, lecę dalej w tą umiejętność. Teraz mam plus 2 do szybkości. Świetnie. To mnie cieszy, to mnie cieszy. I zostałem z bardzo małą ilością z punktów przygody, więc olać. Ej, co to było? Ja bym się mógł tutaj nauczyć. W sumie to bym w zaklęcia z chęcią poszedł. Szybkość błyskawicy właśnie. Czy uda mi się ją doprowadzić do poziomu trzeciego? To mnie tylko ciekawi. Czyżby? Jest. Mam poziom trzeci, więc dodatkowa akcja. To będzie bardzo, bardzo pożyteczne i nic więcej praktycznie nie będę się chciał uczyć. I Takatę. Po cholerę ja ci dam tą percepcję, kolego. Przetrwanie. <clears throat> Tak, zdecydowanie w przetrwanie pójdę. Na maksa, jeżeli się... Aj, nie da się. No to nic, do 13 w takim razie. Na razie po prostu tyle. Zatwierdź. Co nam w takim razie proponuje ten nasz jaszczur?
What do you have to offer?
A, możemy u niego kupić rzeczy, jest. Co nam proponujesz, był sklepik i uzupełniłem sobie w końcu strzały u małej. Zurbaran wygląda teraz jak dziecię słońca. Ma jakieś rękawiczki, nagolenniki i zbroję na pierśnik. To mu zostawiłem ze starych rzeczy. Takatemu kupiłem tą broń, jest lepsza, jeżeli chodzi o obrażenia i posiada również rany. No tylko, że ta odległość jeszcze ma... Ale odległość to nie jest taka ważna. Mała też wygląda jak dziecię słońca. I Naurim ma taką tarczę teraz. Jest lepsza, ponieważ... Dlaczego? Ponieważ ma inicjatywę 1, a poprzednia tarcza miała inicjatywę 0, więc jestem generalnie zadowolony. W każdym razie F5 i śmigamy do tejże lokacji.
Welcome.
Newcomer.
Kto to mówi?
Today you shall experience enlightenment.
Aurajas.
For eons, the gods have misled you. A senseless cosmic joke. Stupidity has been sold to you as a virtue.
Dobra, jakieś bzdety.
Dogmas keep you small and weak. The wheel turns.
No obraca się, no kurde.
You tremble before divine punishment.
Geniuszu.
Learn your ridiculous little catechisms. But I have learned better. No god punishes.
Okej.
No god cares. The 13 tests will purify you. Sin, call down the wrath of the gods and see if the gods answer.
Boże, co to za pierdzielenie. Okej, mamy tak jakby komnaty bezimiennego, same komnaty bezimiennego, <clears throat> która wygląda zachęcająco. Zachęcająco wygląda na przykład ta, więc jeszcze raz F5, żeby już nie powtarzać bezsensownego pierdzielenia. Jaszczur, mam nadzieję, czeka ze sklepikiem i śmigu, śmigu do tejże komnatki.
Effort, Lord of the Seas, we bring sacrifice in your honor as a sign of our endless gratitude.
Poważnie?
For all the sunken ships and drowned friends, we refresh ourselves with your water.
One są strasznie duże.
And as a glowing stream, we urinate it back into the world.
Boże, przestań, Urajas.
I say drown Effort's servants in poison.
Okej. Straszliwie duże te aligatory mają... Trzy aligatory mają cholernie dużo życia. Dobrze, że mała jako pierwsza. Więc od razu wycofać się nią <clears throat> i 90% na niego. No jasne, że tak. Bardzo ładnie. Zdechło! Uhuhu. To nie powinno stanowić problemu. Takate, czekaj, pozwól brzydalowi podejść. Naurim. Naurim, owszem. Ty będziesz wielce pożyteczny prawdopodobnie. To jest nie ten cios. Powalenie raczej nic tutaj nie wskóra, więc potężne uderzenie za 13 punktów. I następny brzydal. Dobrze, że mają jakąś odległość taką znaczącą do pokonania. Zurek, ty oczywiście, że zapodasz szybkość błyskawicy. Na przykład taka temu. Przydałoby się rany zadawać tym brzydalom.
Więc Takate, ty tutaj. Powiedzmy. I co, nie możesz atakować? Możesz atakować. Powiedz, że możesz atakować. Czemu nie mogę wybrać tobą żadnego... Aj. Tymi brońmi nie mogę... No nic, no to zwyczajne uderzenie. 12. Nie ma rany. Niestety. Jeszcze raz. Chłop... Nie, ty teraz, chłopie, zmień broń w ogóle. Krwiopijca, oczywiście, że tak. I krwiopijcu przyatakuj. A, 75%. Ajdź, uniknął. Mała, weź, że go wykończ. Błagam. No niestety. Takate. To już została pieszczocha. Zdechło. Nie, to jest... Wygląda na to, że nie będę miał problemów z tymi krokodylami. Takate, ty się przesuń tu. I oczywiście, że atak 55% tylko masz. Aj. Mało. No to zwyczajne uderzenie. Bardzo ładnie. Nasz magik. W sumie niech sobie uzupełni manę, bo on tutaj będzie średnio potrzebny. Prawdopodobnie wyniszczymy tego krokodyla w następnej turze, więc olać go. Zresztą dostał ranę, wow. I Naurim. Naurim tu podejdzie. I ciekawi mnie, jak 60% na zranionego. Ciągle mało, jak na mój gust, więc zwyczajne uderzenie. I mała. Chyba będziesz musiała... Nie, nie musisz. 28 życia ten gość ma. Ładnie. No to co, tyle. Stosunkowo prosta walka.
Home, hearth, and family.
O, następna.
There is nothing finer. You establish yourself.
Poważnie.
Bid farewell to your goals and your ambition. It is so fragile, that home.
Okej.
You must always protect it, always stay at home, always at home, and before you know it, your life is over.
A kto jest bogiem domostw?
Free yourself. Turn aside. Do not waste your strength on the helpless.
He has a point. We shouldn't stay here longer than necessary.
Trzy dziewice. A jak mam to zrobić, skoro one już mają jeden punkt życia, uwięzione dziewice? Gdzie one w ogóle są?
Aha, tu leżą sobie. Czyli co? Zurek, ty będziesz je leczył. Rzucisz na siebie czar, szybkość błyskawicy, będziesz je leczył. Okej. Mała ma zakutych, opancerzonych bydlaków, więc od razu zmiana uzbrojenia. Mała. Tutaj przszywacz kolczug, jednoznacznie. Takate. Podbiegniesz kawałeczek. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj pułapek. I Naurim również kawałeczek. I czekasz, chłopie. Na szczęście nic się nie stało. Zurek. Zurek. Wszystkie trzy dziewice mają skończyć z więcej niż jeden punkt życia. Zostawmy je sobie na koniec może. A póki co szybkość oczywiście, że błyskawicy. Ja bym przydzielił to chyba Takatemu. On ma bardzo przydatną umiejętność ranienia. A i w sumie mało mogłem wykorzystać do tego celu. No nic. Takate, możesz podbiec i uderzyć. Świetnie. <clears throat> Zrób to. 95%. Elegancko. I 3 rany. Py, pieszczocha. Znowu Takate? I znowu ten gość. Bo nie wiem czemu, ale nie mogę się ruszyć. No nic, nie szkodzi. Bijemy. Ta gość jest zdecydowanie na wykończeniu bardzo potężnie. Naorimie. Ty w sumie po prostu podbiegnij. Na ile ci pozwolą twoje krótkie nóżki. Mała. Ty też się porusz kawałeczek i przeszywacz kolczug. Zdecydowanie chyba chciałbym w tego gościa pojechać. Nie wiem, gdzie są pozostali ci wojownicy. Jeden tu... Aha, oni tu są. Do cholery, źle. Więc w tego. Ładnie. I znowu Takate. Tym razem może się przemieścić. I chyba tak uczynię. Tylko Takate tu, za rączkę muszę cię, widzę, znowu prowadzić. I masz dwa ataki z możliwością poranienia tych gości. Więc najpierw tego gościa. Weszły rany? Niestety nie weszły rany. Okej. Naurimie, ty do tego koleżki podbiegnij. Sprawdź czwóreczkę. 95%. Wow, świetnie. I tylko 10 niestety. Holender. A, Zurek tu.
I co? I szybkość błyskawicy, ale tym razem na siebie, chłopie. Dlaczego? Będę chciał leczyć dziewicę. Okej, czyli lecimy dalej z próbą ranienia naszych uzbrojonych, ciężko uzbrojonych żołdaków. Elegancko. Elegancko. I teraz Zurbaran. I leczymy. Na przykład tą koleżankę. Wstawaj, dziewucho. Bardzo ładnie. Mała. Ten gość jest denerwujący. Ale czy ty masz możliwość w kogoś strzelać? W tych gości. Wow, to by było sensowne. 36. Jedziesz w tego. Elegancko, zabity. Ten ma 3 rany. Ten jest pełen życia i wigoru. Więc tak, jednoznacznie w niego. A, i zblokował. Naurim. Naurim mógłby walnąć tutaj dwóch gości. Nie zada to wielkiego, strasznie obrażeń wielkich, ale odsunie ich kawałeczek. I dalej Naurim. Gdzie są te wszystkie trzy? A jedna jest tutaj, do cholery. Źle. Nie mogę jej dosięgnąć niestety. No aj, źle. Spróbujmy stąd. Jest. Do cholery. Wstawaj, dziewuszko. Takate. Z chęcią bym się pozbył tych dwóch gości. Tych dwóch gości bym się z chęcią pozbył. Ciach, ciach, ciach. I w niego. Bardzo ładnie. Co te dziewice robią? A, wdy, idiotko. Do cholery.
Do cholery. Źle. Dobra, lecz w takim razie... Auć. Ty idiotko. Po cholerę ty tam biegłaś. A w tą nie mogę. 25 punktów żywotności. I w cholera jasna, wszyscy mi zasłaniają. Lecisz tu. Nie do Zurbarana. Co za idioci. Mała. Ten gość jest praktycznie na wykończenie. O. <laughs> Bolesne, bolesne. I teraz tak, ten koleś, no muszę go zabić. Jednoznacznie, chociaż bardziej bym chyba się za tego chciał zabrać. Lub za tego. Dobra, ten. <clears throat> Naurim. Rusz się tu. Nieważne. I powiedzmy, że w taki sposób uderz. Bardzo ładnie. Zurek. Uzdrawiaj. Najpierw ta. Tylko gdzie ta dziewica biegnie? To jest pytanie. O, elegancko. Pff, bez sensu. I ostatnia dziewica. Uzdrawiajmy ją. Może się uda. Znaczy nie wiem, czy to jest dziewica, ale więzień generalnie. I mała. Został już tylko jeden rycerz, więc jest szansa go zabić szybko i skutecznie. Ekstra. I ostatnia próba prawdopodobnie w tej komnacie. Z tego co zauważyłem, 13.
Death. We tremble before it our whole life, before its alleged inevitability.
Oh, jestem bardzo pocieszony tymi dialogami.
Whatever we achieve falls apart. Whatever we have loved perishes.
I przed nami trzy jaszczury, które są otoczone jakimś
Desire fades. We are buried alive.
dziwną aurą.
Why do we revere our greatest enemy?
A to ciekawe.
Why not make death our
Poważnie? Trzy jaszczurki. Też z dużą ilością życia niestety. Mała. No to rypiesz w pierwszą lepszą. Czy ona zdechła? O, chyba wiem, o co tu chodzi. Kryształki. Czyżby chodziło o kryształki? Takate, do przodu. Czekaj. Naurim, to samo. Błagam, tylko niech on nie wstanie. O. No i Zurek. Jednoznacznie szybkość błyskawicy. Oczywiście, że na małą.
That's the way.
I teraz jeszcze mała może strzelić na przykład w tego dziadygę. Takate, wykończ go łaskawie. I Naurim, czy ty możesz? Cholery, nie możesz. Walnij go normalnym uderzeniem. Co to było? No poważnie? Pojawił się następny. Okej. No to mała, od razu go zlikwiduj. Aj, nie te strzały w ogóle. Do cholery. Źle. Nie te strzały. Dokładnie, te. Niech on sobie tu podbiega. O, do cholery, i z Zurbarana. To Zurek uciekasz. I w sumie nic nie robisz. Mała tu się zajmie wszystkim. Koniec? Koniec. Próba okazały się dosyć, dosyć łatwe. Myślałem, że będą większe problemy. Topór wojenny. Bitewny. Bierzemy wszystko.
Somehow, we have to survive these chambers without angering the gods.
Why? The tests were made by Urias, not the gods. We want to defeat him. Therefore we should conserve our strength and gather as much power as possible.
No właśnie, nie mogę odpoczywać, bo nie mam racji żywnościowych. Ja bym teraz z chęcią się udał na zakupy i może uda się odpocząć bez lub zakupić racje żywnościowe, bo mam w sumie tylko many, mam problemy z maną. A już ja ten odcinek już zakończę, ludziska, bo po prostu i tak będzie przydługi. I widzimy się w którejś z następnych komnat w następnym. Dzięki za oglądanie, cześć czołem.